Witam, dziś mija 896 dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszego wydarzenia. Ukraina zorganizowała udany atak na Rosjan pod Łozuwackiem. Pułapki użyte w tej operacji odegrały ważną rolę w neutralizacji wroga. Oddziały ukraińskie zaskoczyły i odepchnęły siły rosyjskie za pomocą materiałów wybuchowych i przeszkód rozmieszczonych w strategicznych punktach i wzmocniły swoją kontrolę w regionie. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Ukraińska armia próbuje rozszerzyć szarą strefę w Newelskim i odzyskać ją. Ukraina ma przewagę w artylerii i pojazdach opancerzonych i prowadzi udane operacje przeciwko Rosjanom. Chociaż Rosjanie próbują bronić się za pomocą dronów, są zmuszeni do odwrotu w obliczu przewagi ukraińskiej siły ognia i strategii. Przejdźmy teraz do następnej wiadomości. Rosjanie próbują posuwać się naprzód w regionie Karliwka, ale ukraińska obrona stawia silny opór. Ukraina odpiera rosyjską armię, skutecznie wykorzystując czołgi, wybuchowe drony i personel wojskowy. Ta skoordynowana obrona zatrzymuje rosyjskie natarcie i konsoliduje kontrolę Ukrainy w regionie. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Rosjanie atakują region Pobiedy, ale ukraińskie siły obronne ich spowalniają. Następnie ukraińskie siły zbrojne rozpoczynają ofensywę na Pobiedę w celu powiększenia szarej strefy. To strategiczne posunięcie ma na celu zwiększenie kontroli Ukrainy nad regionem, a jednocześnie stanowi ważny krok w kierunku powstrzymania rosyjskiego natarcia. Teraz chciałbym podać informacje o stratach rosyjskich. 1230 osób personelu wojskowego, 8 czołgów, 29 pojazdów opancerzonych, 67 artylerii, 54 bezzałogowe statki powietrzne, 1 pocisk manewrujący, 78 pojazdów i wreszcie 21 pakietów sprzętu specjalnego. Chciałbym usłyszeć Twoją opinię na temat rosyjskich strat w komentarzach. Chciałbym kontynuować z następną wiadomością. Na froncie Horliwka siły rosyjskie posunęły się w kierunku centrum New Yorku i zajęły obszar, w którym znajduje się szkoła numer 38. To strategiczne posunięcie zwiększa intensywność walk w tym rejonie i komplikuje opór sił ukraińskich w celu odzyskania kontroli nad New York. Przejdźmy do następnej wiadomości. Na froncie kurskim poinformowano, że wojska ukraińskie wkroczyły na 7 km w głąb terytorium Rosji w kierunku Zelenego Szlatu, a w rejonie Sudzi na granicy trwają starcia. Chociaż sytuacja nie została jeszcze wyjaśniona, cały obszar został umieszczony w szarej strefie.
Nadal utrzymuje się niepewność co do wejścia Ukrainy na terytorium Rosji. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Na froncie wuchledarskim siły rosyjskie posuwają się na północny wschód od Myklisk. Ten rozwój sytuacji zwiększa intensywność walk w regionie, podczas gdy siły ukraińskie nadal stawiają opór, aby utrzymać swoje pozycje obronne. Strategiczne znaczenie Myklisk wpływa na mobilizację wojskową w regionie i przebieg starć. Przejdźmy teraz do kolejnych wiadomości. Wczoraj wieczorem Rosjanie zaatakowali rejon Kijowa, uszkadzając wieżowiec, stację benzynową i budynki biurowe. Według szefa kijowskiej obwodowej administracji wojskowej Rusłana Krawczenki, podczas ataku wybito okna i uszkodzono fasady budynków. Fala uderzeniowa dotknęła również dom leśniczego. Dzięki wysiłkom sił obrony powietrznej, budynki mieszkalne i infrastruktura krytyczna nie zostały uszkodzone i nie odnotowano żadnych obrażeń. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Kacaps nadal posuwa się naprzód w New York. W internecie pojawiły się zdjęcia szmaty usuwanej z budynku edukacyjnego nowojorskiej specjalistycznej szkoły ogólnokształcącej nr 38 w północno-zachodniej części wioski. Niestety, zdjęcia te pokazują, że sytuacja taktyczna na osiedlu pogarsza się i w najbliższej przyszłości zostanie utracona. Chciałbym przejść do kolejnej wiadomości. Przy wjeździe do Sudzha znajdują się dwa zniszczone rosyjskie czołgi. Uderzające zdjęcia zniszczonych pojazdów wroga zostały opublikowane w internecie. Szczegóły i okoliczności są badane. Dziś wróg poniósł straty zarówno w sprzęcie, jak i w ludziach. Straty te pokazują intensywność walk w tym rejonie i opór sił ukraińskich. Przejdźmy teraz do kolejnej wiadomości. Rosyjski śmigłowiec Ka-52 rozbił się w regionie Kurska, po raz kolejny demonstrując intensywność walk i skuteczność sił ukraińskich. Incydent ten jest uważany za część trwających starć w regionie i uderzenia w strategiczne cele. Zestrzelenie śmigłowca spowodowało znaczne straty dla obu stron. W kolejnej wiadomości najnowsze wydarzenia w regionie Suża w Rosji podsumowano następująco. Siły obronne przemieszczają pojmanych rosyjskich żołnierzy na terytorium Ukrainy. Wróg uderzył w nasz transporter opancerzony, stan pojazdu i załogi jest niejasny. Na wschodnich obrzeżach Suja zniszczono ciężarówkę i wykryto dwa samoloty wroga. Na zachodzie przeprowadzono nalot na prywatny sektor. Piechota wroga w klasztorze Nikolski Belogorsk została zniszczona. Na wschodzie pocisk trafił w pomnik MiG-29, dwa rosyjskie czołgi zostały zniszczone w północno-zachodniej części, a śmigłowiec Ka-52 w Nyżnie Klein. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Wróg nadal posuwa się naprzód w rejonach New York i Żelanne.
Sytuacja na linii kontaktowej w Hliboke została wyjaśniona. Rozwój sytuacji w tych regionach może wpłynąć na dynamikę konfliktu. Teraz przejdę do kolejnej wiadomości. Niedawno w pobliżu New Yorku ukraińskie siły zbrojne po raz pierwszy zestrzeliły rosyjski śmigłowiec za pomocą dwukilogramowego drona. Operacja ta po raz kolejny pokazała wpływ i strategiczne znaczenie bezzałogowych statków powietrznych na polu bitwy. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Atak dronem FPV w regionie Zaporoża został przeprowadzony przez RUPPAK 47 THOMBR. Celem ataku był budynek, w którym znajdowało się 13 osób. Operacja ta po raz kolejny pokazała rolę dronów w strategiach wojskowych i ich skuteczność w precyzyjnych atakach na cele wroga. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. W operacji grupy dywersyjno-rozpoznawczej Senesz w obwodzie czernichowskim rosyjskie oddziały zostały skutecznie zniszczone. Operacja ta zademonstrowała skuteczność i ukierunkowane na cel strategie ukraińskich jednostek dywersyjno-rozpoznawczych na liniach wroga. Wyniki wpłynęły również na sytuację bezpieczeństwa w regionie. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. W Omsku doszło do poważnego pożaru, płomienie wybuchły w magazynie ropy naftowej, w którym znajdowała się instalacja AVT-10, zajmując powierzchnię 300 m. Pożar został opanowany dzięki interwencji okolicznych służb bezpieczeństwa i straży pożarnej. Przyczyna incydentu i dalsze szczegóły nie zostały jeszcze wyjaśnione. Chciałbym kontynuować z kolejnymi wiadomościami. Co najmniej 3 osoby zginęły, a 12 zostało rannych w wybuchu gazu w Niżnym Tagilu w Rosji. Rozległe zniszczenia spowodowane incydentem i skutki eksplozji utrudniają pracę ekipom poszukiwawczo-ratowniczym na tym obszarze. Władze badają przyczyny i szczegóły eksplozji. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. W bazie MTLB w obwodzie charkowskim rosyjski system wsparcia ogniowego RBU 6000 stał się celem nocnego ataku drona FPV. Ta udana operacja, zorganizowana przez BBS-3RD OSHBR, zneutralizowała znaczną część sprzętu wroga. Atak spowodował znaczne osłabienie rosyjskiej linii obrony. Przejdźmy do ostatniej wiadomości. 79 Brygada Desantowo-Szturmowa skutecznie zniszczyła rosyjskie kolumny zmechanizowane nacierające w kierunku Kostiantynówki. Brygada przeprowadziła intensywną operację wsparcia powietrznego w celu zatrzymania natarcia wroga. Rosyjskie wojska poniosły ciężkie straty na obszarze docelowym, a ich natarcie zostało poważnie spowolnione. Ta udana operacja zwiększyła odporność ukraińskiej obrony, zapewniając strategiczną przewagę i spowalniając tempo rosyjskiej ofensywy. Doszliśmy do końca naszego wideo. Jeśli spodobał Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego wideo, zasubskrybować mojego kanału w tym samym czasie i aktywować powiadomienia. Do zobaczenia jutro.